W minioną sobotę w Muzeum Akordeonu w Kościerzynie odbył się zjazd miłośników gry na tym instrumencie. Spotkanie odbyło się po raz pierwszy i wzbudziło spore zainteresowanie. Muzeum Akordeonu ma już 6 lat. Tegoroczne urodziny były wyjątkowe za sprawą zjazdu akordeonistów. Nie zabrakło chętnych do wzięcia udziału w warsztatach prowadzonych przez Pawła Nowaka, inicjatora powstania Muzeum Akordeonu, absolwenta Akademii Muzycznej w Gdańsku oraz laureata wielu nagród na krajowych i międzynarodowych konkursach akordeonowych. To on udzielał przybyłym cennych rad i wskazówek do tego, jak doskonalić się w grze na akordeonie.
Akordeoniści amatorzy mają pierwszy raz okazję pograć wspólnie, no i usłyszeć kilka fachowych rad. To jest typ imprezy, który najczęściej jest spotykany w środowiskach zawodowych, dla muzyków zawodowych, a ludzie, którzy często grają sobie w domu sami dla siebie, no nie mają takich okazji, żeby ktoś jakąś radę dał. A tutaj jest taka okazja i widzę, że jest duże zainteresowanie, bardzo sympatyczna atmosfera. Mam nadzieję, że te urodziny Muzeum Akordeonu, szóste urodziny, będziemy obchodzili także za rok już jako siódme właśnie w takiej formie jak w tym roku.
Zwieńczeniem warsztatów akordeonowych był wieczorny koncert. Za rok kolejna edycja. Serdecznie zapraszamy.